Rok dwa tysiące dwunasty. Wiedza kalendarza Majów. Majowie badali bardzo
Los mayas
Die Maya waren tiefgründige Erforscher der Zeit und so fanden sie die Mathematik, die dem Lauf der Zeit seinen Sinn gibt.
gruntownie czas i odkryli matematykę, która dała czasowi sens. Stworzyli bardzo dokładny kalendarz. Obliczenia czasu pozwalają nam rozpoznać, że czas płynie nieregularnie.
Sie entwickelten Kalender von höchster Genauigkeit. Die Berechnungen der Zeit lassen erkennen, dass sich die Zeit unregelmäßig bewegt.
Ta nieregularność jest częścią naszej rzeczywistości. I jeśli ją pomnożymy, otrzymamy tak zwany długi okres obliczania czasu.
Diese Unregelmäßigkeiten sind Teil unserer Wirklichkeit und wenn wir sie multiplizieren, erhalten wir eine Cuenta larga, eine lange Zeitrechnung im Sinne einer komplexeren Erfahrung.
Cuenta larga, w sensie kompleksowego doświadczenia. To długie liczenie czasu zawiera w sobie proroctwo,
Diese lange Zeitrechnung und die Ereignisse, die sie begleiten, enthalten eine Prophezeiung der Maya.
a mianowicie ono kończy się w tym czasie tego dnia, gdzie w gregorianischen kalendarzu jest dwudziesty drugi grudzień dwa tysiące dwunasty.
Sie endet nämlich an dem Tag, der im gregorianischen Kalender dem zweiundzwanzigsten Dezember zweitausendzwölf
dwudziesty drugi grudzień dlatego, bo to jest koniec rocznego cyklu, który od wiosny do zimowego odwrotu słońca trwa. A zatem dwudziesty drugi grudzień to jest koniec roku u Majów.
zweiundzwanzigster Dezember deshalb, weil er das Ende eines jährlichen Zyklus ist, der von der Tag- und Nachtgleiche im Frühling bis zur Wintersonnenwende dauert.
Ten czas roku dwa tysiące dwunastego możemy podzielić na dwie części, gdyż Majowie mają dwudziestny system,
Der zweiundzwanzigste Dezember steht also für das Ende eines Jahres.
który dzieli się w dwadzieścia i dwanaście.
Die Jahreszahl zweitausendzwölf können wir in zwei Teile zerlegen, weil die Maya ein Zwanziger-System hatten, das sich in zwanzig und zwölf teilt.
I tutaj możemy ten sens tego rozpoznać, który Majowie chcieli nam przekazać. Majowie chcą nam przekazać, że tu chodzi o koniec pewnego cyklu egzystencji ludzkiej.
Und damit können wir herausfinden, was die Botschaft oder der Sinn war, den sie übermitteln wollten.
Ludzkość poprzez cierpienie i bóle zrobiła dużo ważnych doświadczeń.
Sie sagen uns, dass es sich um eine Zeit handelt, in welcher die Menschheit einen Zyklus ihrer Existenz beendet.
W ten sposób możemy zrozumieć,
Die Menschheit hat durch den Schmerz und das Leid lehrreiche Erfahrungen gemacht.
że to, co się składa na ludzkie doświadczenie, rodzi się z głębokiego lęku.
So können wir Verstehen, dass alles, was die menschliche Erfahrung ausmacht, durch eine tiefe Furcht ausgelöst wurde.
Na przykład zapaliliśmy ogień, żeby się przed zwierzętami schronić. Teraz po dwudziestu czterech tysiącach lat kończy się ten cykl.
Wir haben zum Beispiel das Feuer entzündet, um uns gegen die Tiere zu schützen.
I w momencie, jak nam pokaże ten czas dwadzieścia, to mówi nam, że my w tym wielkim kręgu Majów przebiegliśmy te dwadzieścia znaków, które archetypami, tak zwanymi znakami egzystencji są.
Jetzt hat der Zyklus nach mehr als vierundzwanzigtausend Jahren sein Ende erreicht. Und wenn er uns die Zahl zwanzig anzeigt, dann sagt er uns damit, dass wir im großen Rad der Weisheit der Maya die zwanzig Symbole erfüllt haben, Archetypen oder Qualitäten der Existenz sind.
I że ludzkość za pomocą tych dwudziestu esencji nauczyła się w międzyczasie, jak tu na ziemi pomimo tych lęków żyć.
Und dass die Menschheit mit Hilfe dieser zwanzig Essenzen inzwischen gelernt hat, wie das Leben trotz der Furcht im Hintergrund zu meistern ist.
To znaczy, że nauczyliśmy się i jesteśmy gotowi tą, ten poziom opuścić.
Das heißt, wir haben diese Lektionen gelernt und sind bereit, diese Lernstufe hinter uns zu lassen.
Jesteśmy gotowi na skok w wymiarze czasowym.
Wir sind bereit für das, was man eine Zeitenwende nennt.
Ta zmiana wymiaru czasowego jest właściwie zmianą naszej świadomości.
Die Zeitenwende ist eigentlich eine Wende des Bewusstseins, das sich verändern möchte in einer zum Leid begrenzten Welt.
Świadomości, która chce się zmienić w tym cierpiącym świecie. Czuje się dojrzała do tego, żeby się otworzyć na to doświadczenie, które Majowie Hunab-Ku nazywają.
Es fühlt sich jetzt reif dafür, sich zu öffnen für die Erfahrung, die die Maya das Bewusstsein Hunab Ku nennen.
Świadomość jedności, którą mamy w sobie.
Das Bewusstsein der Einheit mit dem Ganzen, welches wir in uns bewahren.
I później ha- mamy ten czas dwanaście. To oznacza w następnym kręgu, że wypełniliśmy tych dwanaście wymiarów świadomości, które rozwijają się w czasie i przestrzeni.
Und dann haben wir die Zahl zwölf. Sie bedeutet im nächsten Ring, dass wir die zwölf Bewusstseinsebenen erfüllt haben, die sich in Zeit und Raum entfalten.
W systemie numerologicznym Majów od jeden do dwunastu osiąga świadomość różne poziomy, które ciągną się poprzez pustkę czasu i wymiaru.
Im Zahlensystem der Maya von eins bis zwölf erreicht das Bewusstsein verschiedene Ebenen, die sich durch die Leere von Zeit und Raum ziehen.
Trzynaście jest świętą liczbą. To jest liczba ducha,
dreizehn ist eine heilige Zahl. Es ist die Zahl des Geistes, der zutiefst mit der Geist der Schöpfung in Verbindung steht, die höchste Kraft ist, außerhalb von Zeit und Raum.
który jest głęboko związany z duchem stworzenia. Jest tą najwyższą siłą, ponad czasem i przestrzenią, to znaczy w tym ponadczasowym porządku.
Das heißt innerhalb der zeitlosen Ordnung.
Liczba dwanaście mówi nam, że wypełniliśmy tych dwanaście frekwencji, dwanaście części nauki.
Die Zahl zwölf sagt uns, dass wir die zwölf Frequenzbereiche oder die Lehrzeit erfüllt haben, die wir in diesem langen Zeitraum durchlaufen haben.
W przepowiedniach Majów jako ludzkość jesteśmy przygotowani do skoku w wymiarze świadomości.
Nach Der Maya-Prophezeiung sind wir als Menschheit bereit für einen Bewusstseinssprung.
Wiele ludzi pyta się, jak to jest możliwe, że jest ciągle jeszcze tyle nieszczęść.
Viele Menschen fragen, wie erklärlich es ist, dass die Menschheit gegenwärtig so unglücklich ist, so verloren in ihren wesentlichen Werten.
Dlaczego ludzkość jest tak zagubiona w swoich wartościach? I jak to może być możliwe, że my taki ogromny skok w takim krótkim czasie zrobimy?
Und wie soll das gehen, dass wir einen tiefgreifenden Bewusstseinssprung in so kurzer Zeit machen?
Uważam, że to jest magiczny moment naszej egzystencji, gdzie my wszyscy przeżyjemy ogromne przyspieszenie, przyspieszenie naszych doświadczeń.
Ich glaube, dass dies ein magischer Augenblick der Existenz ist, in dem wir alle eine Beschleunigung erleben in unserer Lebenserfahrung.
I to przyspieszenie będzie w towarzystwie ogromnej świadomości,
Und diese Beschleunigung wird von einem hohen Bewusstsein begleitet, von hohen Wesen und großen Segnungen, die ihrerseits die Mutter Erde erhalten und die sich so direkt wieder an die Menschen richtet.
jak i ogromnych błogosławieństw, które zarówno Matka Ziemia otrzyma i w ten sposób też bezpośrednio zwraca się do ludzkości. W ciągle krótszych odstępach czasów ludzkość otrzymała coraz bardziej przejrzystą świadomość w stosunku do duchowości.
In nur wenigen Jahren haben die Menschen ein immer klareres Bewusstsein in Bezug auf spirituelle Werte erlangt.
Nie w sensie struktur religijnych, które nas ograniczają, redukują na dobro i zło, bardziej na to, że wiążemy się z innymi konceptami duchowymi, miłości do życia, to znaczy czuć się jednością w tej całości.
Nicht im Sinn einer religiösen Struktur, die uns einschränkt oder reduziert auf gut und schlecht. Vielmehr lassen wir uns immer mehr auf spirituelle Konzepte ein, wie das Leben lieben. Das heißt, uns eins zu fühlen mit dem Ganzen.
To są te prawdziwe, transcendentale wartości,
Das sind die wahren ökumenischen, transzendenten Werte, denen sich eine immer größere Anzahl von Personen öffnet und sie zu einem wesentlichen Teil ihres Lebens macht.
na które otwiera się coraz większa liczba ludzi, którzy według tych zasad zaczynają żyć. Na rok dwa tysiące trzynasty przepowiada się zmianę wibracji planetarnej, która umożliwia, umożliwi ludzkości ich życie prowadzić w jedności.
Für das Jahr zweitausenddreizehn wird eine Änderung in der planetarischen Schwingung erwartet, die Menschen befähigen wird, ihr Leben im Bewusstsein der Einheit zu erfahren.
W ten sposób będziemy łatwiej dzielić to dobre i raz na zawsze te wielkie dramaty i ten ból, który za sobą ciągniemy, po prostu puścić, zostawić.
So werden wir leichter das Gute in uns teilen und ein für einmal die großen Dramen und den mitgeschleppten Schmerz hinter uns lassen.
Tego nikt więcej nie będzie potrzebował.
Die will keiner mehr.
Uważam, że my jesteśmy gotowi na wiedzę i świadomość, która wznosi się ponad to wszystko.
Ich glaube, dass wir für ein Wissen und ein Bewusstsein bereit sind, das darüber hinausgeht.
Ta przepowiednia jest muzyką nadziei. W ten sposób uwolnimy się od wszelkich wyobrażeń lęku, gdyż to nie jest przesłaniem Majów.
Die Prophezeiung, so glaube ich, ist ein Gesang der Hoffnung für die Menschheit. Und so werden wir uns von allen Vorstellungen der Angst befreien, Denn das ist nicht die Botschaft der Maya.
Przesłaniem Majów jest miłość. Nadzieja i poprzez to świadomość, że ludzkość jest w stanie dalej iść, dalej się rozwijać.
Die Botschaft der Maya ist Liebe, Hoffnung und damit das Wissen, dass die Menschheit weiterkommen kann.
To jest to wysokie koło mądrości Majów. To jest koncentracja z informacji i możliwości otrzymania wszelkich odpowiedzi, które my na tych różnych płaszczyznach naszej egzystencji potrzebujemy.
Dies ist das höchste Rad der Weisheit der Maya. Es ist ein Kondensat von Informationen und hat die Fähigkeit, uns all jene Antworten zu geben, die wir auf den unterschiedlichen Ebenen unserer Existenz benötigen.